Idziemy dzisiaj na Trzydniowiański Wierch. Jesteśmy u wylotu Doliny Chochołowskiej, dużej walnej doliny w Tatrach Zachodnich, oddzielającej nas już właściwie od, od zachodniej strony Tatr słowackich, zachodnich. Jesteśmy na Siwej Polanie. Parę kilometrów nas oddziela do, do Polany Huciska. Mam nadzieję, że niedługo będzie można zapiąć narty, zapiąć foki. Tak sobie idziemy, już od szlak czarny do Doliny Kościeliskiej. My kontynuujemy do Doliny Chochołowskiej. Miło, przyjemnie, na rozgrzewkę, idealnie, płasko. Przed nami jeszcze około trzech kilometrów, niecałe trzy do, do Polany. Tuż nad Niżnią Bramą Chochołowską. Leśniczówka. I też szlak na Iwaniacką Przełęcz. Bardzo fajny też szlak, też na skitury, yy, w którym możemy przedostać się do, do doliny, do sąsiadującej z Doliną Chochołowską, Doliny Kościeliskiej. Ale my nie skręcamy w ten szlak. Idziemy dalej. trzysta metrów przed Polaną Chochołowską, której nie dochodzimy, bo tutaj w lewo czerwony szlak skręca w lewo. Tak wygląda podejście krowim, krowim żlebem. Wyszliśmy z Krowiego Żlebu. Już jesteśmy, jesteśmy na takim grzbiecie zwanym Kulawcem. Nagroda jest wielka, bo odsłoniły nam się tak piękne widoki. U naszych stóp tu po lewej stronie Starobociańska Dolina, po lewej Kominiarski Wierch, Iwaniacka Przełęcz. Ta grań tutaj, to piękne zbocze blisko nas, to jest masyw Ornaku. Siwe skały i takie, takie wypłaszczenie grani aż do siwego zwornika, który już jest w głównej grani Tatr. I na prawo potężna góra Starorobociański. Po lewej za tym siwym zwornikiem w tle zbocza Błyszcza i Bystrej, najwyższego szczytu Tatr Zachodnich. A my tutaj już granią w tak pięknym terenie Idziemy sobie dalej. No idziemy, idziemy właśnie tutaj grzbietem, grzbietem, który jeszcze nas, nas za chwilę doprowadzi do Trzydniowiańskiego Wierchu. Nazywa się Kulawiec. Tutaj na prawo w dół Dolina Trzydniowiańska. Tutaj nie ma szlaku, tutaj, tutaj nie możemy zjechać. Natomiast jedziemy do Doliny Jarząbczej, która tutaj zaraz za tym grzbietem, nie wiem czy widać mój palec, ten grzbiet tutaj blisko nas nazywa się brzydko Ropa. I za nim jest Dolina Jarząbcza. Ten ma, te skały, które, które zatapiają się we mgle, to są zbocza Wołowca. Widzimy tutaj cały długi upłaz, Rakoń, Grzesia, którego zbocza opadają do Bobrowieckiej Przełęczy. Przenosimy się teraz na wschód, w stronę Doliny Starorobociańskiej, którą tutaj ładnie widzimy pod nami. Widzimy na grani w oddali e, czubik, dwie osoby na czubiku, albo trzy, nie wiem. I na ostatnim planie kończysty, kończysty wierch. Tutaj ktoś pięknie w dół zaszusował w lewo do Doliny Starorobociańskiej z Trzydniowiańskiego Wierchu. W takiej pięknej scenerii idziemy sobie, idziemy sobie dalej. Już za chwilę osiągniemy wierzchołek. I teraz tak, możemy jechać, możemy jechać albo tam z przełęczy do Doliny Jarząbczej, która jest przed nami, albo no jest małe ryzyko, że zejdzie mały obsuw, nie lawina, ale obsuw, bo śnieg jest wilgotny. Możemy też pojechać tym grzbiecikiem, tutaj trzymając się tego grzbietu, będzie bezpieczniej, jeśli chodzi o te obsuwy, i skręcić w lewo już na dno doliny, gdzie już jest płasko, więc całkowicie bezpiecznie. Wybieramy, chociaż kusi wjechać tam, wybieramy y, wariant bardziej bezpieczny i jedziemy tutaj. Śniegu tu jest niewiele, jest wytopiony, więc jest bezpiecznie, nigdzie nie, nie obsuniemy się. I tam w dole już kolega zaraz dojedzie do dna Doliny Jarząbczej. Tu widzimy całe otoczenie Doliny Wyżnia Chochołowska. Tam Trzydniowiański Wierch, nad nami, już go nie widać. Tym grzbietem tutaj bezpiecznym sobie zjeżdżamy. Jesteśmy u stóp Czerwonego Wierchu.
Tutaj już zjazd w całej okazałości. Dnem Doliny Jarząbczej już jest taki zjazd ścieżką przez las. Odsłania nam się Dolina Wyżnia Chochołowska. Tutaj cały czas czerwony wierch. Dojechaliśmy do potoku Jarząbczego. I tak aż ostatnia część zjazdu już do Polany Chochołowskiej. Tak właśnie wygląda. Jest dość płasko, więc, więc mocno z kija. Mamy szlak dnem Doliny Jarząbczej. Szlak czerwony, którym od Trzydniowiańskiego Wierchu zjeżdżaliśmy, połączył się <clears throat> ze szlakiem papieskim. Takie tutaj kółeczko jest tego szlaku papieskiego. Ostatni etap zjazdu. Jesteśmy na dnie Doliny Jarząbczej. Tak oto tutaj się zjeżdża. Łagodnie. Jesteśmy już teraz w tym momencie właściwie na terenie Doliny Wyżniej Chochołowskiej. Ten oto grzbiet tutaj czerwony oddziela Wyżnią Chochołowską. Tam właśnie widzimy skały opadające, zbocza opadające z, ze szczytu Wołowca. Dolina Wyżnia Chochołowska. I tutaj nasza Dolina Jarząbcza, którą zjechaliśmy z Trzydniowiańskiego Wierchu. Jedziemy dalej. W tym oto miejscu już wyjeżdżamy na Polanę Chochołowską i tutaj nasza wycieczka właściwie dobiega końca. Zjeżdżamy tylko do samochodu, pakujemy narty i do domu.